Więc ja mu mówię, jak burger jest na grillu, poczekaj, niech się smaży. Bo inaczej nie będzie wypieczony. Musi być wypieczony. No,
Zgadzam się, to ważne.
Wujkowie... Zostaliśmy tylko ty i ja. Równie dobrze możemy się zrelaksować. O, tak, to jest to. Kto tam? O, Lucita! Hej!
No hej, moja ulubiona kuzynko. Chcę tylko powiedzieć, że cię bardzo kocham. Czy mogłabyś oddać nam część naszych rzeczy? Siostry te potrzebują wstążek, a duży nacho dezodorantu.
Pewnie. Hej, chwilunia! Bardzo sprytnie! Wysłaliście Lucitę do odwalenia brudnej roboty! Sorki, ale powiedz im, że bez tych podpisów nie odzyskają swoich rzeczy.
Dobra, jak nam ich nie oddasz, to my nie oddamy ci pamiętnika!
Pamiętniczek! Czekaj! Możemy się dogadać?
Za późno!
Myśl, Tater, myśl! Jak wejść do środka? Aha! Jeśli wejdę przez otwory wentylacyjne w pokoju rodziców, to chyba uda mi się dostać niezauważenie. Co sądzisz? Masz rację. Kto będzie wtedy pilnował ich rzeczy? Nie zawiedź mnie, imitatorze.
Bracie, ona tam jest!
Cuksy!
O! Przyłapaliśmy cię!
Chwila! Skoro Tater tu jest, to znaczy, że...
Nasze rzeczy! Stójcie! Wracajcie! Nie ruszać się! Ciocia! Tater! Nie! Dobra, wciąż mam większość waszych gratów! I mój pamiętniczek! Jesteś bezpieczny, przyjacielu! Teraz sprawdźmy, ile szkód wyrządzili ci barbarzyńcy. Zatrzask wciąż zatrzaśnięty. Naprawdę uszanowali moją prywatność? No, tak. Pewnie byli zajęci niszczeniem pokoju. Zdaje się, że zostaliśmy sami, kolego. Więc zajmując pole kukurydzy, zostaję królem kukurydzy? <laughs> Gram sama ze sobą bez sensu.
Fakt, bez sensu, bo grasz w zły sposób. Patrz, pokażę ci.
Idę zrobić siku! Uuu, mogę popatrzeć?
Wow, Gordita, dobra jesteś.
Hej, gra się jeszcze nie skończyła. Jeśli tylko zdobędę rzekę.
Wymienię dwa z moich portów na kilka zmian w naszej umowie. Zacznijmy od zakazu muzyki.
Zgoda.
A ja dam ci kopalnię złota, jak pozwolisz na perfumy. Kopalnia soli za lampkę!
Ja oddam wszystko, tylko pozwól mi prykać.
Tak, tak i nie.
O rany.
Tak szczerze, to ja chcę tylko mieć trochę własnej przestrzeni. Ale tego akurat nie możecie mi dać. Wiesz, tak właściwie chcemy ci coś pokazać! Tada! Kącik Tater!
Masz nasze dekoracje.
I moją lampkę!
I moją gitarę! Tylko pożyczam.
To jest takie... To znaczy, dlaczego to wszystko dla mnie robicie?
Ponieważ czuliśmy się źle, że, no wiesz, że zajęliśmy ci pokój.
Za bardzo się wkręciliśmy w urządzanie nowego miejsca. Serio nie chcieliśmy być dla ciebie gatunkiem inwazyjnym.
To jest twój kącik i nie będziemy ci tam przeszkadzać.
Jejku, aż nie wiem, co powiedzieć. Ale dziękuję.